Multimedia pojawiły się na naszej wystawie, ponieważ stanęliśmy na samym początku przed bardzo trudnym wyzwaniem, jak na niewielkiej powierzchni opowiedzieć o bardzo obszernym temacie. Dlatego też multimedia pomogły nam w tym, aby część informacji, których nie bylibyśmy w stanie rozmieścić na całej ekspozycji, zamknąć w różnych małych okienkach. Pojawiły się w związku z tym filmy, animacje 2D, pojawiła się projekcja hologramowa, jak również ekrany dotykowe zawierające najistotniejsze informacje dotyczące tematów, które chcemy zaprezentować gościom odwiedzającym muzeum. Jest możliwość zajrzenia do wioski sprzed 2000 lat, gdzie jest możliwość interaktywnego zwiedzania takiej osady w systemie 360 stopni, zobaczenia, jak wyglądały konstrukcje domów, jak wyglądali ludzie z tamtego czasu, ich ubiory, codzienne życie. Multimedia pozwalają nam również na przekazanie informacji w sposób atrakcyjny dla współczesnego widza, który będzie mógł między innymi zobaczyć w szczegółach proces wytopu żelaza. To wszystko znajdą Państwo u nas na ekspozycji muzealnej.